Cześć, witajcie w moim garażu. Dzisiaj zajmiemy się Citroenem Berlingo B dziewięć. Zapraszam do oglądania. To teraz czas na antenę od G P S-u do przyszłego radia, które będzie zamontowane tutaj. Także z tego miejsca będę chciał pociągnąć tutaj osłonami i gdzieś w tym miejscu ją umiejscowić. Także żeby miał lepszy dostęp, najpierw ściągam schowek. Jak to zrobiłem, to oczywiście w materiale już pokazane, także nie będę tego powtarzał. Zapraszam do oglądania. No to dobra, teraz czas na antenę do G P S-u. Ściągam osłonę słupka. Zaraz pokażę, jak to zrobię. Jego będę chciał w narożniku umieścić szyby i do dzieła. No to nic, bierzemy się teraz za tu demontaż słupka, ochrony słupka, także najpierw ściągnę uszczelkę do tego, o, do tego poziomu. No jedną ręką źle się robi, kameruję, ale już mi się nie chce zakładać żadnych statywów dzisiaj. No i dobra. A mamy osłonę ściągniętą. To do dalszej pracy. Teraz, żeby nam było, to teraz, żeby w ogóle nam było łatwiej, to wyciągnę ten schowek. On na szczęście, na szczęście wystarczy go pociągnąć, musiałem dwóch rąk użyć i mamy, i mamy go na wierzchu i mamy dostęp tutaj do środka. E, najpierw nakleję dołączoną do zestawu naklejkę, żeby ją przykleić i wtedy do szyby. No, antenę umieściłem sobie w taki oto sposób, e, w tym narożniku i teraz znowu tym, e, traktem kablowym puszczę sobie wszystko do wnętrza i do miejsca. I tak oto puszczony kabel od anteny G P S-u wylądował tu. Teraz musi znaleźć się tu. No i końcówka wylądowała na swoim miejscu. Dobra, w takim układzie prace zostały ukończone. Można, e, zamykać otwarty słupek tą maskownicą. Wszystko na swoim miejscu. Dołożyć uszczeleczkę. O, o.